Czy was też wkurza, jak PiS wyciera sobie mordę Zielonym Ładem i nagle stali się jego największymi przeciwnikami? Mówią o unijnym dyktacie, o ekologicznym szaleństwie i zagrożeniu dla polskiej gospodarki. Gdzie byliście przez ostatnie lata, kiedy ten plan powstawał? I tutaj spoiler, dokładnie tam, gdzie się go negocjowało. Przypomnijmy kilka faktów. Zielony Ład to strategia Unii Europejskiej, która zakładała neutralność klimatyczną do 2050 roku. Kto rządził Polską, kiedy ten plan był tworzony i wdrażany? Tak, zgadliście, Prawo i Sprawiedliwość. I co ciekawe, Polska nie skorzystała wtedy z prawa weta, chociaż miała taką możliwość, czyli innymi słowy mieliście szansę zatrzymać to na etapie negocjacji, ale tego nie zrobiliście. Co więcej, Zielony Ład nie powstawał w próżni. Polska delegacja, złożona m.in. z ludzi związanych z Prawo i Sprawiedliwością, aktywnie uczestniczyła w jego kształtowaniu. Tak, wasi ludzie mieli wpływ na to, co teraz nazywacie katastrofą dla Polski. Weźmy na warsztat konkrety. Janusz Wojciechowski, komisarz do spraw rolnictwa, który został wyznaczony przez PiS, aktywnie współpracował przy Zielonym Ładzie. To nie jest ktoś z opozycji, to jest wasz człowiek. A teraz w mediach kreujecie narrację, że Zielony Ład to unijny bat na Polskę, że to projekt wymierzony w nasze górnictwo, przemysł i gospodarkę. A prawda jest taka, że mieliście lata, żeby coś z tym zrobić. Zamiast tego robiliście propagandowe pikniki i teraz, kiedy ludzie zaczynają odczuwać skutki ekologicznej transformacji, to udajecie, że wszystko to jest wina Brukseli.
I rzeczywiście ekoterror to Zielony Ład.
Nie wspominając już o tym, że kiedy unijne fundusze z Zielonego Ładu były rozdawane, PiS chętnie się na nie załapał, bo przecież kto nie lubi unijnych miliardów?
Rolnicy zapewniają nam wszystkim bezpieczeństwo żywnościowe. Europejska Wspólna Polityka Rolna i Zielony Ład to wielka szansa dla rolnictwa w Polsce.
Jest to hipokryzja w najczystszej postaci. Oczywistym jest to, że Zielony Ład nie jest projektem idealnym, ale jego celem jest ochrona klimatu i dostosowanie gospodarek do nowych realiów. Polska miała czas, żeby negocjować warunki korzystniejsze dla nas. Mogliśmy zainwestować w odnawialne źródła energii, przygotować plan transformacji dla górnictwa i stworzyć nowe miejsca pracy w zielonych technologiach. No ale zamiast tego PiS wolał udawać, że problem nie istnieje, a teraz, kiedy przyszły wyzwania, zrzuca winę na Unię i Zielony Ład, no i oczywiście wina Tuska. Ale prawda jest taka, że to właśnie ich polityka braku działań doprowadziła nas do miejsca, w którym teraz jesteśmy. Więc pytam, ile jeszcze pozwolimy politykom wycierać sobie usta złym Zielonym Ładem, podczas gdy sami mieli kluczowy udział w jego kształtowaniu? Sam już nie wiem, czy w PiSie mają amnezję zbiorową, czy może liczą, że my ją mamy. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej hipokryzji. Jeśli uważacie, że trzeba demaskować takie działania, to zostawcie lajka, udostępniajcie ten film i dzięki za uwagę. Ja jestem Shmoo, widzimy się jutro. Pozdrawiam.